Widzowie, wiem, że nie miało być już dwóch filmów, ale jest to bonusowo, dlatego że muszę kilka rzeczy powiedzieć wam bardzo ważnych. I mam nadzieję, że się tym zgodzicie, ponieważ, kochani, to co teraz nagram, to już będzie ostatnia rzecz, którą już nigdy prawdopodobnie o MinePro nie usłyszycie. Dlatego po prostu, że chcę po prostu wam stwierdzić, że już prawdopodobnie doszło do tego, że gość totalnie narozrabiał, kiedy na niego nie patrzyłem. Najpierw po prostu tutaj do, donieśmy do tego, że to już jest koniec tego, prawdopodobnie nagra z tego, to co oczywiście to zrobię, ale wiem tylko oczywiście, że to jest koniec tego, że próbował po prostu, powiedzmy tak, że po prostu, nawet nie wiem, jakby to powiedzieć, ale jest coś, czego nie chciałem powiedzieć, ale powiem. Jak tu nie będzie o jego wyzywaniu, a mianowicie chodzi o to po prostu, że chłopak nie wierzył, że się rosy boi. Nie wierzył po prostu i moim zdaniem po prostu nadal łamał zakazy, takie jak po prostu granie rosą, albo mianowicie przypadkowe to, że nie spodziewałem się tego, że specjalnie mnie przestraszy. Nie będę mówić tutaj pozostałych rzeczy, bo pomyśli, że to kłamstwo. Prawdopodobnie wiem, że nagra o tym film. Dlatego po prostu, żeby to na zawsze raz wyjaśnić, prawdopodobnie o tym nagra, choć już wiadomo, że i tak mnie zbanował, ale to już mnie nie obchodzi. Moim zdaniem już się skończył chłop. Bo tylko po prostu, no może jest prosem. I szczerze mówiąc, nikt go nie dogoni, nawet ja. Ale chodzi o to, że jak znów próbowałem pogadać, to znów mi tutaj śmierdziało właśnie rosą po prostu. Jak zawsze go zapraszam, to zawsze mi po prostu śmierdzi, że gdzieś po prostu zaraz wyjdzie rosa i po prostu się przestraszę. Mianowicie, widzowie, tak po prostu mi śmierdzi. Ale jak zaufam swojemu instynktowi, to po prostu nie czekałem na jego wyjaśnienia i tyle. I zawsze przy nim śmierdzi po prostu. Bo jak nawet mu tłumaczyłem, to jestem pewien, że nadal mi nie uwierzył. Po prostu. Jestem tego pewien. Przez ostatnie dwa filmy, jakie oglądałem, to po prostu widać było, że musiałem pominąć albo w ogóle nie obejrzeć, bo było coś, czego się naprawdę boję. Bo po prostu w to nie wierzy i nie wiem, czy on to nagra, czy nie. Ale jestem pewny, że, że prawdopodobnie przywyknie do wiadomości, że już chyba, mam nadzieję, że już nigdy po tym, to co teraz nagram, po raz kolejny nie będę się się przekonywać, że mi nim po prostu mi tu rosą śmierdzi, jak go zapraszam. Chcę oczywiście się pożegnać. Obiecuję, że już kiedyś nagram ten chapter ósmy, ale z powodu, że jestem tak zmęczony szkołą, to po prostu nie chcę na razie mi się tego robić. Więc widzowie,